Witam Was i zapraszam do rozkładu. Robimy lustro, lustro uczuć kobiety i mężczyzny. Oczywiście przypominam, że to będzie rozkład ogólny, więc jeśli z kimś nie będzie rezonowało, no to nie bierze. Ja poproszę Wszechświat o takie informacje na ten moment dla tej relacji, jak to wygląda energetycznie, jeśli chodzi o tę energię pomiędzy Wami. Zacznę sobie, rozłożę karty najpierw dla kobiety u góry, a u dołu dla mężczyzny. Ok, zaczynamy. Jeśli chodzi o kobietę, to tutaj jest taka ogromna wrażliwość. Kobieta jest pełna uczuć, bardzo emocjonalna, bardzo ciepła w stosunku do niego, do tej relacji. Ona takie ma w sobie pragnienie, aby tutaj doszło do jakiegoś odnowienia, do nawiązania bliskości, do przeprosin. Ona cały czas emanuje tą miłością, wielką uczuciowością w jego kierunku i jest no taka niewystygnięta. Natomiast jeśli chodzi o mężczyznę, jest taki, czuje się zakłopotany w tej sytuacji, w tym momencie. Oczywiście jest też zaangażowany, ale nie podchodzi do tego tak bardzo emocjonalnie jak ona. Raczej stoi tak solidnie nogami na ziemi, myśli nad tą sytuacją, rozważa różne aspekty i trzyma się tego, co jest realne na ten moment. Wiem, że jestem zaangażowany, czuję to, czuję, że gdzieś się zatrzymałem, zapuściłem korzenie w tej relacji, jest ta bliskość, no ale nie ulega jakiś tam euforiom. Natomiast on bardzo dużo myśli o tym, aby spróbować podjąć jakieś działanie, aby wyruszyć w kierunku do niej, aby wykonać jakiś gest, aby tutaj doszło do rozruszania tego zastoju. I być może nawet trochę ma takiego podejścia w myślach, takiego lekkoducha, bo może sobie tak myśleć, wyobrażać, że widziałby tą relację jako coś takiego niezobowiązującego, lekkiego, ale służącego Wam obojgu. Natomiast kobieta jest tak niesamowicie tutaj oddana i tak przywiązana w tych uczuciach, tym sercem, że ona ma i serce pełne miłości, i głowę, i te myśli jej cały czas gdzieś krążą wokół tego serca, wokół tych uczuć. Ona tutaj myśli o tym, żeby się, nie wiem, skontaktować z nim, żeby powiedzieć mu, co czuje. Chciałaby się z nim skomunikować, wyrazić te uczucia, podzielić się tym z nim, albo też może myśli sobie, czy on do mnie czuje to samo, może on by się do mnie odezwał. Jest niesamowicie taka rozgrzana, dosłownie taka rozłożona jest przez tą miłość i przez to uczucie. Jeśli chodzi o zblokowanie czy jakiś problem z jej strony, to tutaj może być tak, że ona nie ma zbyt komfortowej sytuacji, takiej życiowej, dogodnej, ku temu, aby ta relacja się mogła teraz rozwijać, aby mogło dojść do czegoś więcej, aby tutaj mogło być takie rozbudowanie czegoś, tylko że ona jakoś nie bierze tego tak pod uwagę. Wydaje jej się, że to można by jakoś obejść, przeskoczyć, że można by sobie z tym poradzić, bo tutaj czy są sprawy jakieś domowe, codzienne, które ją blokują, czy to jest praca, czy to jest jakieś poświęcenie, zajęcie, które ona musi wykonywać często, regularnie, gdzie musi albo się kimś zajmować, albo czymś bardzo specyficznym. I to nie jest tak, że ona ma jakieś możliwości i tutaj okoliczności, żeby po prostu ta relacja teraz mogła rozkwitać. Jeśli chodzi o mężczyznę, to u niego pojawia się jako problem takie niezdecydowanie, dwutorowość. To jest taka sytuacja, być może on jeszcze ma niezakończone sprawy z jakiejś poprzedniej relacji. Być może on po prostu nie wydobrzał jeszcze po tym, co kiedyś było, nie otrząsnął się, nie doszedł do siebie tak do końca i teraz jest taki rozchwiany, rozbity, nie wie, co z tym wszystkim począć, czy ma już tą nową relację, czy on ma tak no, na serio traktować, czy jeszcze nie. I tak tego mu jest trochę żal stracić, chciałby to jakoś utrzymać, ale jest w takim jakimś chaotycznym stanie, w takiej energii szybkości, słabego myślenia, że może popełniać jakieś gafy, może się zachowywać jakoś nieadekwatnie do sytuacji i poprzez swoje działania, postawy mógłby nie działać korzystnie dla tej waszej relacji i zachowywać się trochę może tak niedojrzale. Miałabyś wrażenie, że on zachowuje się nieodpowiedzialnie, po prostu tak jakby coś gonił, nie wie co i nie umie sobie z tym poradzić, jakby to mogło być. I tak też jakby brak mu takiej koncentracji, takiego zdecydowania się, czy ja chcę iść w lewo, czy ja chcę iść w prawo. No, taki jest rozchwiany, rozbity. Ale jeśli chodzi o oczekiwania, to on jakieś ma takie, oczekuje, że ta sytuacja się jakoś wyczyści, wyklaruje, że tutaj nagle zrobi się poważnie, że będziecie mieli ze sobą jakiś taki zdrowy dystans, że ma takie oczekiwania, że pójdziecie oboje po rozum do głowy i nabierzecie tego rozumu i zaczniecie się tak zachowywać, tak to przekładać te wszystkie działania i postawy swoje całkowicie racjonalnie na dany czas i to spowoduje, że ten kontakt będzie ograniczony, że wy będziecie w jakiejś odległości, może w jakiejś separacji też od siebie. Tak jakby uważał, że na ten moment w tej danej sytuacji to byłoby najlepszym rozwiązaniem, jeśli ty byś tak zrobiła, zachowała taką zimną krew, przestała się tak emocjonować, wycofała się, trochę nabrała wody w usta, byłabyś taka, wiesz, bardziej gdzieś tam niedostępna i że on powinien zrobić to samo. Kobieta w ogóle ma inne oczekiwania, wprost przeciwnie, ona nie chce stygnąć i uważa, że cała ta relacja też nie powinna być wystygnięta, wręcz przeciwnie. Ona chce działać, chce ruszać do przodu, chce coś zrobić, nie wiem, chce utrzymywać ogień, chce utrzymywać temperaturę pomiędzy wami, zadbać o to, nie odpuścić, pokazać, że chce zawalczyć, że potrafi zawalczyć, że potrafi coś zrobić i też jakby od jego strony, od niego oczekuje tego samego, że on nie będzie się wycofywał, tylko że on do niej przyjdzie, będzie zabiegał, będzie walczył, będzie wykonywał to coś, na co ona czeka, na co liczy, a on tego w ogóle nie robi. Także tutaj mają oczekiwania zupełnie rozbieżne, całkowicie inne mają tutaj podejście co do tego. Jeśli chodzi o jakieś skrywane emocje, uczucia, to ta kobieta skrywa swoją samotność, to, że nie czuje się zbyt szczęśliwa, ale generalnie ona nie jest taka zła, w złym stanie w tej relacji, ale nie chce tego pokazywać, że radzi sobie, że wszystko, co ma zrobić, to robi. Także ona funkcjonuje, kobieta, dobrze, nawet powiedziałabym, że prężnie, ale nie chcę też tak tutaj pokazywać mu tego, że sobie radzę, że jestem ogarnięta, że jestem zadbana. Mogę sobie pozwolić na wiele rzeczy, no i czekam, że po prostu czekam gdzieś na ciebie, na jakiś moment, na jakąś chwilę z tobą. Jestem cały czas w tej gotowości. Ona czeka, ona wypatruje, ona jest tak jakby cały czas była wyszykowana na to nadejście jego. A on skrywa to, że on nie nadejdzie, że on nie chce nadejść, że on raczej skłania się ku temu, żeby wycofywać się z tego zaangażowania, żeby uciekać od tych uczuć, ponieważ te uczucia, ta cała sytuacja jest dla niego bardzo trudna, jest tak Utrudniająca codzienność, być może nawet tak go krępująca, paraliżująca i on raczej widzi tutaj to na ten moment, że wy będziecie w jakiejś oddali. Nie mówi tego wprost, może tego jakoś nie okazuje, ale on próbuje się oddalać od kobiety, wycofywać, przestawać być taki ciepły, taki właśnie sercowy, emocjonalny, zaangażowany. Nie chce takiej postawy i nie chce czuć tej energii. No, gdyby mógł, to by po prostu z tego jakoś wyszedł, no a to się nie da tak szybko wyjść. No więc takie ma podejście do tego. Ale to jest dziwne, bo w zamiarach ma takie jakieś, uwaga, bo może mu coś strzelić do głowy. Taki jest nieodpowiedzialny, jest bardzo ten mężczyzna, bo ma takie lekkomyślne, lekkoduszne chwile, bardzo spontaniczne, bardzo takie nieprzemyślane i może w pewnym momencie pojawić się, odezwać, wykonać jakiś gest w kierunku do niej, ale to nie oznaczałoby tego, że on chce tą relację budować, utrwalać, tylko coś takiego, o proszę, pod wpływem chwili, pod wpływem emocji, pod wpływem jakiejś potrzeby, może gorszego momentu, odezwę się, skomunikuję, coś tam, nie wiem, albo spotkam się z tobą, albo coś z tobą zrobię. Także jeśli dojdzie do takiej sytuacji, to żeby sobie kobieta nie budowała w głowie od razu szczęśliwego zakończenia tej relacji, bo taki nie jest jego zamiar. Jego zamiar jest chwilowy, przelotny, takie widzimisię jakieś w danym momencie i to jest takie niepoważne. Ona natomiast, jeśli chodzi o zamiary, to tak jakby uwielbiała dźwigać ten ciężar. To jest jakaś dosłownie siłaczka. Ona dźwiga, dźwiga, nie chce tego w ogóle zostawić, nie chce tego opuścić. Tak się tutaj uparła na niego, na tą relację i pomimo tego, że jest jej ciężko, że może być jeszcze ciężej, że cała ta sytuacja jest dla niej też może obwarowana jakimś niebezpieczeństwem, jakimś ryzykiem, wielkim wysiłkiem, to ona nie rezygnuje. No nie chce, nie zamierza zrezygnować, nie zamierza odpuścić tej relacji, nie chce odpuścić jego, będzie robiła nie wiem co, ale się będzie tego trzymała, jego będzie starała się zatrzymać przy sobie, nie wiem co będzie planowała, jakimi metodami, ale coś jakby miała na coś pomysł, energię, jeszcze ma siłę na to, aby to po prostu dalej dźwigać na sobie.
I w rezultacie to ona w pewnym momencie pogodzi się z tą sytuacją, jeśli nie będzie tej takiej łączności, połączenia, powrotu do siebie. Ona się pogodzi, ona odpuści, tylko jakby jest kwestią czasu, kiedy ona zgrywa właśnie tą siłaczkę, tą taką twardzielkę, bardzo skupioną, bo ona pokazuje swoją siłę walki, że chce, że jej zależy. Chciałaby zrobić wszystko kobieta, żeby później nie żałować, że tego nie zrobiła, że czegoś nie dała z siebie, że nie spróbowała, nie dała szansy. Więc ona będzie walczyć do utraty tchu, ale przyjdzie nagle moment, że ona odpuści, odejdzie, odwróci się od niego, po prostu odwróci się, odejdzie, poczuje w sobie ulgę i zacznie się uleczać, uzdrawiać, bo to nastąpi w momencie, kiedy ona zda sobie sprawę, że już nic więcej nie może zrobić i na siłę przecież go do niczego nie zmusi, nie wymusi na nim niczego. No i wtedy puszcza to i zaczyna już myśleć o sobie i przezbrajać się do nowego etapu. I taka, może wtedy przyjdzie jej emocjonalna ulga, poczuje w sobie spokój, no. A mężczyzna to jest w ogóle taki cichociemny, taki zagubiony też sam w sobie w tym wszystkim, bo on być może w rezultacie chciałby z nią porozmawiać i chciałby też doprowadzić do jakiejś konfrontacji pomiędzy nimi, do jakiegoś takiego opowiedzenia się, podzielenia się może czymś, do jakiejś ważnej rozmowy, rozstrzygnięcia pewnych kwestii. Nie wiem, czy wy macie potrzebę rozstrzygać coś formalnie, bo ci, którzy mają, to mężczyźnie tutaj będzie zależało na tym, aby doszło do dokonania jakichś formalności, aby coś stało się urzędowo czy na piśmie. I generalnie też będzie zabiegał, aby przyszło jakieś oczyszczenie pomiędzy wami, w miarę spokój, jakaś sytuacja, żeby była opanowana, była stabilność, ale żeby tutaj było, nie wiem, coś powiedziane, policzone, przekazane, rozmowa, żeby była takie rozstrzygnięte, żeby to nie zostało przechylone gdzieś na jednej ze stron, tylko żebyśmy czuli, oboje się w tym, poczuli się w tym w miarę komfortowo i rozwiązali pewne kwestie ze sobą, które gdzieś tam nam wiszą, z którymi mamy problem. Tutaj z mężczyźnie będzie zależało na tym. No. W ogóle wy jesteście bardzo oboje emocjonalni, ale dla tej relacji pokazane są przeszkody, pokazane są jakieś takie bariery życiowe. I to nie tylko w Waszych życiach, ale też w Was samych. Trzeba by się zastanowić nad tym Waszym postępowaniem, nad podejściem do siebie, nad tą postawą, jaką macie, co Wy sobie dajecie, robicie względem siebie, co sobie mówicie, bo też jak jest taka energia, jakbyście byli też oboje zblokowani tak gdzieś wewnętrznie z jakichś powodów na siebie i tutaj pomimo, że też ten świat dookoła, on nie jest sprzyjający, to trudno sobie z tym poradzić, a jeszcze i w Was samych drzemią też jakieś blokady, jakiś brak takiego oczyszczenia, uwolnienia się. Także no ciężki trochę ten rozkład, ale może jest taki dany czas. Pamiętajcie, to nie jest na wieczność, to jest na teraz, na jakiś tam najbliższy czas, nieokreślony oczywiście, ale to nie jest na całe życie dla tej relacji. Wszystko jeszcze może się zmienić, nabrać innego biegu, ale na ten moment Wszechświat chciał właśnie podzielić się z Wami taką energią, żebyście mieli świadomość. Pamiętamy, że to też nie jest wyrocznia, więc możecie zareagować tak, w taki sposób, aby właśnie nie być w tej energii, o której tu przed chwilą mówiłam. Także reagujemy, myślimy i działamy. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.